Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym nagraniu chciałabym Wam powiedzieć troszkę na temat używania słowa wytrzymam podczas odchudzania czy i zmiany nawyków y, żywieniowych. Wczoraj rozmawiałam z koleżanką i ona stwierdziła, że się bierze w garść i stwierdziła, że musi wytrzymać wprowadzanie tych innych swoich zachowań żywieniowych. I właśnie ja do tego słowa się troszkę przyczepiłam. I chciałabym Wam dzisiaj o tym powiedzieć. Słowo wytrzymam jest i tego typu komunikacja w stosunku do siebie, gdy coś robimy i wymaga to od nas jakiegoś trudu. Moim zdaniem w sytuacjach, które są bardzo długofalowe albo w tematach, które chcemy osiągnąć, z którymi chcemy pracować, w których chcemy coś zmienić i one są właśnie takie bardzo długoterminowe, na przykład w przypadku jedzenia tutaj mamy, jemy generalnie do końca życia, więc to jest naprawdę bardzo długofalowe przedsięwzięcie, więc tutaj no, ma to znaczenie, to w tych tematach komunikacja tego typu po prostu się nie sprawdza. Słowo wytrzymam możemy stosować, czy muszę to jakoś znieść, jakoś dam radę, jakoś to przetrwam. Możemy stosować w tematach, które mają czas skończony. Na przykład ma być, nie wiem, jakiś egzamin na koniec semestru, no to dobrze, jakoś ten semestr przetrwam, wytrzymam i zdam ten egzamin, jakoś to będzie. Może będą poprawki, ale jakoś to zniosę, będzie i mamy odpoczynek. Nie wiem, jakieś tam prawo jazdy robimy, nawet jak nie zdajemy parę razy, no to po prostu um, podchodzimy do tego właśnie z takim, można podejść z takim podejściem, jakoś to wytrzymam, dobra, jakoś to zniosę, jeszcze tam zapłacę, zrobię kolejne podejście, poćwiczę i generalnie temat będzie skończony, prawda? Jakby w końcu zdamy i odpoczywamy. I to są właśnie takie tematy, które y, mają czas skończony, więc można na jakimś wysiłku, na jakiejś takiej sile funkcjonować. Natomiast, czyli na jakimś takim zmuszaniu się do siebie, prawda? Natomiast właśnie jeżeli mamy coś długofalowego, to y, trzeba y, zawsze brać pod uwagę to, że jeżeli coś jest długofalowe, to, to nie będzie tak, że zawsze będziemy w, y, jakby w takim konstansie, czyli na tak, w takim plateau y, działania, tak? Zawsze będą takie góry i doliny. Im dłużej coś trwa, tym bardziej będzie miało charakter sinusoidalny. Mm. I po prostu jeżeli, czyli jakby będzie raz lepiej, raz będzie gorzej. Chodzi o to, żeby mm, w, mm, prze-, dać radę y, z maksymalną, może nazwę to lekkością, y, na ile się oczywiście da, przejść przez ten trudniejszy czas, żeby móc po prostu iść dalej i jakby no nie zaprzepaścić <clears throat> danych efektów, tylko jakby wyciągnąć bardziej lekcje z tego, z tego, co już było, żeby dać radę poradzić sobie z kolejnymi e, trudami, które w naszym, mm, w naszych nawykach żywieniowych, w, naszym, w naszej codzienności związanej z jedzeniem po prostu też się zdarzają, bo sytuacja w życiu się zmienia, więc jakby automatycznie pasowałoby zareagować na, na to, jak i kiedy jemy. No jakby musimy w jakiś sposób zmodyfikować nasze żywienie umiejętnie, aby do danych warunków w jakiś sposób się dostosować, albo o ile się da dane warunki troszkę do tego żywienia dostosować. To nie dotyczy tylko żywienia, bo w innych obszarach życia też po prostu manewrujemy różnymi naszymi czynnościami w ciągu dnia. I generalnie jak my będziemy cały czas się faszerować myśleniem, ja muszę to wytrzymać, ja no jak ja to wytrzymam, no to jeszcze to wytrzymam, jeszcze to, wiecie, nie ma balansu, bo cały czas jest trud, bo jestem ciągle na, wy-, na tym zakodowane mam, że wytrzymam, że to, że to inne jedzenie jest takie ciężkie, że, że to po prostu jest takie trudne. Kochani, im więcej, będzie tak, jedzenie trudne, w życiu, w pracy będzie trudno, coś tam z dzieckiem będzie trudno, wiecie, no po prostu przydarza się życie. No i teraz tak dużo będzie trudów, że ten mózg musi coś odpuścić. I co odpuścimy? No odpuścimy to, co generalnie nie będzie takie na bieżąco pilne. Na bieżąco pilne akurat tutaj u nas często jest na przykład na bieżąco tym, co nie jest pilne, już nie wiem jak powiedziałam, powtórzę się, yy, po prostu to jest zazwyczaj to jedzenie u nas na przykład. Tak i my to odpuszczamy, więc jeżeli my zakodujemy w sobie yy, właśnie takie myślenie, że to muszę wytrzymać i jakoś to zniosę, no to po prostu mm, w trudniejszym czasie to odrzucimy. Dlatego y, jako rozwiązanie proponuję zmianę sposobu myślenia, zmianę sposobu podejścia. To nie chodzi o to, żeby za każdym razem rezygnować, bo po prostu mm, ciągle będziemy dreptać w miejscu, a nawet będziemy się cofać. Y, I to też dotyczy innych obszarów życia, tylko chodzi o to, żeby y, takie podejście wprowadzić do danego tematu, akurat u nas jedzenia, żeby y, tak się nastawić, a to my zarządzamy, y, nie myśli nami zarządzają, tylko jak już wiemy, że możemy to odwrócić, to my nimi zarządzamy i po prostu pielęgnować inny sposób myślenia.
Jest to coś, co da mi dobry skutek. Też myślenie o skutkach jest bardzo, yy, bardzo dobre i bardzo pomaga nam lepiej nastawić się do czegoś, co jest dla nas po prostu trudniejsze i po prostu chodzi o to, żeby to przejść, tak? I, i to nastawienie, ta, ten sposób myślenia inny, mówienie do siebie, że to jest dla mnie dobre i nawet troszkę takie okłamywanie się, że mówiąc do siebie, że ale y, ja to, y, ja to lubię, to jest fajne, fajnie się czuję, rano się fajnie czuję, jak się nie najem na noc. Y, po prostu chodzi o to, żeby wypracowywać w sobie ten, mm, ten lżejszy sposób myślenia. Nie powtarzanie do siebie cały czas tych ciężkich słów, tylko właśnie budowanie tego pozytywnego nastawienia do danej sytuacji. Kochani, aby coś było, osiągnąć coś cennego, aby było coś wartościowego, to wymaga to po prostu pracy. To nie jest tak, że to spada nam manna z nieba i wynik robi się sam, tak? Ale żeby przejść przez tą drogę, to yy, odradzam funkcjonowanie w ciężkości, zwłaszcza w tematach, które są po prostu długoterminowe. Dajcie znać, czy yy, łapiecie się faktycznie na takim dialogu wewnętrznym i dajcie znać, w jaki sposób ewentualnie na przykład sobie z tym radzicie. Także mm, będę wdzięczna za komentarze, a ja oczywiście zapraszam Was do y, również korzystania z innych narzędzi psychodietetycznych, które dla Was stworzyłam. Podlinkuję je gdzieś nad lub pod nagraniem. I jeżeli będziecie zainteresowani właśnie pracą ze swoim sposobem myślenia, bo moim zdaniem, jeżeli chodzi o redukcję, to jest po prostu zdecydowana, no więcej, dużo więcej jak pięćdziesiąt procent sukcesu. Dlatego jeżeli Wam coś nie idzie, to warto, warto edukować się i poszerzać swoją wiedzę, swoją świadomość, bo dzięki temu będziecie bardziej po prostu skuteczni, jeżeli chodzi o osiąganie Waszych wagowych efektów. Trzymam za Was kciuki, pozdrawiam i do następnego razu. Pa!